Siemano, siemano! Dzisiaj platynujemy The Last of Us Part 1, ale pierw spójrzmy na listę trofeów, żeby potem porozdzielać sobie, co musimy konkretnie zrobić, żeby tą platynę osiągnąć. W grze mamy 29 trofeów do zdobycia, na co składają się dwa fabularne, proste, które zdobędziemy automatycznie za przejście podstawki dodatku. Lajcik. 13 trofeów ma być związanych z różnymi znajdźkami. No, trochę ich jest, są m.in. artefakty, rozmowy opcjonalne, trzeba wszystko zdobyć. 13 trofeów za to. 3 trofea są związane z ulepszeniami broni, craftingiem i tak dalej. Też spoko podczas przejścia gry. I na koniec 10 sytuacyjnych trofeów. No to są takie, że w danym chapterze musimy zrobić daną rzecz, na przykład pogłaskać psa. I to wszystko. Zawsze można na szczęście wrócić do danego chapteru, ponieważ gra posiada chapter select, gdzie mamy wypisane wszystko, co zdobyliśmy, czego nie zrobiliśmy, także zawsze można się wrócić i wszystko zrobić. No i na końcu ostatnie trofeum platynowe za wykonanie wszystkich pozostałych. Równe 29. No to co? Zaczynamy. Let's go! Poległy świetlik. To trofeum zdobywamy z pierwszą znalezioną znajdźką w tej grze. Po prostu podnosimy nieśmiertelnik świetlika i bum! Tak zaczynamy naszą wspaniałą drogę. Sama pomoc. Kolejnym trofeum, które zdobywamy wraz z znajdźką w tej grze, tym razem z poradnikiem bojowym. Bierzemy je i cyk. A już za nami. U pamięci. Jedno z trofeum, które możemy pominąć. W pewnym etapie gry podróżujemy z Frankiem i Ellie, szukając auta. W domku, w którym takie się znajduje, musimy znaleźć notatkę pozostawioną przez partnera Franka. Następnie dać mu ją, a ten po przeczytaniu jej zgnieci ją i wywali. A my jedyne co musimy zrobić, to podnieść ją i odebrać kolejne trofeum.
Myślałem, że powinieneś to zachować. A więc tak się czujesz. Pierdol się, Frank. Pieprzony debil. Idziemy?
Amatorka komiksów. Kolejny już trofeum polegające na tym, że musimy zdobyć pierwszą znajdźkę konkretnego typu w grze, tym razem jest to komiks.
Kolejny powód, żeby mi dogryzać.
Pełne wyposażenie. To trofeum akurat wpadło przypadkowo, ponieważ stwierdziłem, że sobie stworzę bombę dymną, a że już wszystkie przedmioty wcześniej wytworzyłem, więc trofeum po prostu wpadło. Ciemność. Jedno z trofeum, które właśnie możemy zdobyć sytuacyjnie w danym chapterze. Tutaj akurat przemierzając z Henrym i Samem pustkowia, a bardziej miasta, to natrafiamy na grupę łowców, których musimy dosyć po cichu.
Jak leci?
No, myślałem, że będzie trudniej z tym trofeum, bo ja ogólnie nie jestem fanem skradanek i skradankowych misji, jednak wolę się bić, żeby mnie słyszano.
Załatwiliśmy paru zakażonych, ale ani śladu tych tu.
A tutaj jednak no, po cichu trzeba rozwalić generator, żeby ten nie dawał światła przeciwnikom. No ale nie była to aż taka trudna sekwencja i udało się za pierwszym razem, zresztą możecie sami zobaczyć.
Ej, Joel, jeden jest przy elewatorze. Widzę ich.
No, nie wyszło tak idealnie, aczkolwiek tutaj, bo już naprawdę blisko, żeby mnie wykryli. No chyba sekundy, więc chciałem wrzucić butelką. Zresztą zrobiłem to, ale jak <laughs> zobaczycie zaraz, to już totalnie na żyletki było, żeby mnie zauważył, ale no na szczęście udało się za pierwszym. Co ciekawe, zaraz potem mnie zobaczyli i zginąłem, więc musiałem powtórzyć sekwencję, ale trochę wpadło. Mokry klimat. Na naszej drodze staje pomieszczenie wypełnione wodą. Pierw Ellie pomagamy na tratwie pokonać to pomieszczenie, potem musimy natychmiast wrócić do Sama i Henry'ego, by razem z nimi na prowizorycznym dźwigu, czy też windzie, tratwie, cokolwiek to jest, na drugą stronę się przedostać. Gdy zrobimy to z nimi, trofeum wpada na nasze konto.
Dobra, trzeba sprawdzić, czy generator działa.
Chwila prawdy.
A few moments later.
Lepkie ręce. To trofeum zdobyłem samoczynnie, po prostu grając w grę. W jednym z domów znalazłem kartkę z kodem do sejfu, który następnie otworzyłem. Okazało się, że to już były wszystkie sejfy w grze, za co gra podarowała mi to trofeum. Bez reakcji. A w tym trofeum musimy...
Ellie, teraz musisz...
Wiem, wejść na tę jebaną paletę.
Tak, i to jest główne <laughs> wymaganie to trofeum. A tak na poważnie, to potem jak już pomożemy Ellie przejść na drugą stronę mostu, będziemy chciała przybić piątkę za dobrą robotę, a my niestety musimy ją olać. Ale niestety, każde trofeum wymaga ofiary.
Dawaj, zakręć.
W tym przypadku jest to Ellie i jej piątka.
Nieźli jesteśmy.
No! Hell no!
Serio? Długo tak będę czekać? No, mów, jak sobie chcesz. Przybicie piątki to
Dobry piesek. No a w tym trofeum po prostu, no musimy pogłaskać pieska, no.
Zarażony.
Cóż przyjemniejszego niż pogłaskać dobrego, fajnego psiaka.
Trzeba się godzić na Gadasz jak Marlene.
I jeszcze dostać do trofeum.
To baka. Nie jestem sobą.
Ale to poczciwy zwierzak.
Twórz i zużywaj. To trofeum polega na tym, że musimy każdą z 5 broni białych ulepszyć w przedstawiony sposób, a następnie po prostu masakrować zarażonych, tak jak ja powyżej. No, trofeum wpada samo z siebie, po prostu grając, specjalnie się o nie nie starałem, po prostu robiłem swoje. Gotowość bojowa. Kolejny trofeum, który wpada wraz po prostu z graniem w grę. Wystarczyło, że ulepszyłem jedną broń na maksa i bum, mamy 12 trofeum. Kolejne 5 trofeów zdobywamy za ostatnie znajdźki każdego typu. No nie ma tu różnicy filozofii, po prostu kompletujemy listę, a konkretnie narzędzia warsztatowe jako pierwsze w skrzyneczce. Następnie podręczniki szkoleniowe, które znajdują się na busie. Warsztaty, dzięki którym ulepszamy broń. Nieśmiertelniki świetlików. Komiksy.
To pewnie jedna z pułapek Billa.
I na końcu drzwi ostrzem. Ciekawostka, tutaj ominąłem jeden, więc musiałem użyć chapter select, żeby się cofnąć i go otworzyć.
Twój kolega ma lekką paranoję może?
W sumie otworzyć, bo to drzwi.
Mówiąc.
Za wszelką cenę. No, klasyczne trofeum za po prostu przejście gry i w sumie to tyle.
Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Swoją drogą zajebista tu muzyka gra, co nie?
Okej.
Robi robotę. I teraz to wejście. Mega dobre. I bum. Trofeum. Dziękuję. Mistrzyni miotania cegieł.
Nie wiem, czy wiecie Państwo, co to jest. Czerwone i źle robi na zęby. Nie? Cegła.
No, a poza tym tym trofeum musimy wygrać turniej w sumie zorganizowany przez Riley. Kto pierwszy rozbije 6 szyb w aucie, właśnie za pomocą cegieł. Jeśli zrobimy to pierwsi, co nie jest zbyt trudne, to dostajemy trofeum.
Ostatnia! O tak! Mistrzyni miotania cegieł! Moja fura miała...
Więcej nie znam.
Co myśli zawałowiec przed seksem? Myśli, co mu pierwsze stanie.
I tak, po takich wszystkich sucharach, które usłyszymy, dostajemy trofeum. W nagrodę, że musieliśmy tego słuchać. Dzięki, gro.
Dobra, wystarczy. Schowam.
Poznajemy się bliżej. Po wejściu do fotobudki, po robieniu tam paru sweet foci, wyjściu z niej następuje dialog, po którym gra daje nam trofeum za wszystkie opcjonalne rozmowy w tej grze. Dzięki.
Niedoskonały. W salonie gier przez zrobienie czegokolwiek musimy zagrać w grę Jak 3. Swoją drogą, pamiętacie tą gierkę na PSA 2? Zajebista była. Dajcie znać w komentarzu. Może ją splatynujemy, co?
Nie no, strzelające auta? Co za durna gra.
Angel Nice. Podczas minigierki, w której Ellie gra na automacie, musimy przejść ją bez straty życia. Mi się to nie udało za pierwszym, ani za drugim, dopiero za trzecim razem.
Nadszedł twój koniec.
Skillsy. Riley nie pogodzi się z porażką, będzie chciała zawalczyć drugi raz. No i znowu musimy pierwsi ją polać wodą i w końcu nam da to trofeum.
Jazda.
Dzięki.
Bez sensu.
Kroniki. No, sama nazwa wskazuje na jedno. W końcu znajdujemy ostatni artefakt. Dzięki mamy całą kronikę i trofeum jest nasze. No, trochę tego było. Żywa przynęta. Gdy w jednym pomieszczeniu będą łowcy oraz klikacze, musimy zwrócić tych drugich uwagę na hunterów. Za pomocą butelki lub cegły po prostu rzucić w nich i czekać, aż się z nimi rozprawią, a my zdobywamy przedostatni pucharek. Nie odchodź. Trofeum, które zdobywamy za ukończenie dodatku. I zarazem ostatnie trofeum wymagane do naszej upragnionej platyny. Tak jest, ludzie! Zrobiliśmy to. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, dodać komentarz. Każdy feedback będzie fajny i do zobaczenia w następnym.